Witam w programie Motoślad. W dzisiejszym odcinku customowe ręcznie robione sakwy Lucky'ego. Profesor Igor testuje Suzuki GSX S1000. Nowa seria stajni motocyklowej o zawodnikach wyścigów motocyklowych. Historia pozornie zabawna. Magda, która w tej chwili stoi za kamerą, wpadła na pomysł, że kupi sobie wreszcie duży motocykl. Do tej pory jeździła na 125. Marzyła o czerwonym Dragstarze 650. Magda nie jest wysoka, dlatego szukaliśmy takiego motocykla, na którym bez problemu będzie w stanie oprzeć się nogami na ziemi. Dragstar 650 jest właśnie takim motocyklem. I powiedziałem Magdzie, wiesz co, do czerwieni genialnie pasowałyby takie brązowe sakwy, to będzie wyglądało pięknie. Lucky, jak to jest możliwe, że jesteś tak elastyczny, potrafisz dopasować wszystko do każdego motocykla, który klient kupuje i robisz cuda?
Lata praktyki pozwoliły mi na to, żeby widząc jakiś motor, tak naprawdę to może nie powiedzieć narzucić klientowi, ale doradzić i patrząc na przykład tutaj coś się dzieje, jakieś jest malowanie, jakiś fajny kolor, nie zrobić smutnego czarnego, czyli sprecyzować motocykl, czyli zrobić coś, żeby ktoś patrząc na ten motocykl nie widział, o kurczę, kupił sobie akcesoryjnie siedzenie, akcesoryjnie sakwę i jest fajnie. Akurat chciałem, żeby tutaj było, zapytałem właścicielki, czy lubi pikowania, jak najbardziej, no to w tym momencie bardzo podkreśliłem pikowaniem na sakwach i siedzeniu.
Wiesz, ważną rzeczą przy budowaniu tego typu rzeczy na motocykl jest trwałość i odporność na wodę. Z tego co wiem, zabezpieczasz te wszystkie rzeczy tak, żeby one po roku użytkowania i po dwóch deszczach nie zamieniły się w jakiś kapeć.
Tak jest. Te sakwy na przykład, one są tak pousztywniane. Z doświadczenia wiem, że nawet oryginalne sakwy, które są za o wiele większe pieniądze, one tam poniekąd są jakoś wytrzymałe. Te materiały są troszkę niskiej jakości, ale tam technicznie są troszeczkę inaczej zrobione. Tu się staram właśnie z doświadczenia tak zrobić, żeby to miało ręce i nogi nawet po kilkunastu latach.
To się daje zauważyć. Czasami jadę z takim motocyklem na trasie, z takimi sakwami kupionymi gdzieś tam w sklepie. Szacunek w ogóle, że robicie takie sakwy, ale one zaczynają wyglądać takie wiszące, nie chcę mówić co, po obu stronach, bo to wszystko W pewnym momencie. Ja na Harley'u mam sakwę od ciebie już 3 lata i nie zmieniły kształtu nawet o milimetr, a dostały już wody nieraz. Lucky, do jakich motocykli masz tak na pstryknięcie wzory? Bo wykonanie później, zrobienie jakichś tam indywidualnych elementów, to jest inna bajka. Natomiast do jakich motocykli takie sakwy masz gotowe razem ze stelażami?
To jeżeli chodzi o stelaż, to działam na zasadzie, bo motocykl, który wychodzi z fabryki, jeden czy drugi, czy trzeci, czwarty, jest jakiś mały detal, który tak naprawdę, jeżeli chodzi o stelaż, zmieni całkowicie koncepcję. Czy tam jest dołożony CC bar, czy tam jest jakiś szybki demontaż. To trochę komplikuje, jeżeli chodzi o zamontowanie tych sakw. Rozwiązuję to w taki sposób, że z klientem umawiam się, że wyprodukuję przykładowo sakwę, ale montaż, zabieram przykładowo motocykl do siebie i w tym momencie bardzo szybko od podstaw robię stelaż, składam do kupy, odwożę klientowi. Jeżeli chodzi o jakieś podstawowe motocykle, które mam bazowe, no to mam kilkanaście, nawet kilkadziesiąt projektów pod Harley'a. Udało mi się po latach tych motocykli jest troszkę jeszcze mało w Polsce, z Indianem dopracować tak, że mam kilkanaście modeli, nawet do nowego Chiefa, tego małego Chiefa mam już, no pochwalę się, nawet myślę, że jedynym na świecie mam już przygotowane bazę, czyli komplet sakw i też małą solową sakwę, którą już mam przygotowaną do tego, żeby po prostu no, sprzedawać za granicę. Co jedynie widzę, no to pod Yamahę, czy tam pod Hondę, jakieś VTX-y, czy tam Yamaha Dragstar, czy jakieś takie inne Midnight Stary, to tak naprawdę te motocykle są bardzo podobne do Harley'a, więc można te sakwy zaadoptować.
Dobra, jak wysyłałem ci informację o tym motocyklu, powiedziałeś, dobra, podaj mi rozstaw otworów, które są na tym wsporniku błotnika. Ja to pomierzyłem od osi do osi śruby, wysłałem i to wszystko gra. To jest w ogóle szaleństwo. Dobrze, teraz przejdźmy do takiej indywidualizacji tych rzeczy. Bo jak na przykład ktoś ma jakąś ksywkę, jakieś przezwisko, nie wiem, Ostry na ten przykład, i chce, żeby na tych sakwach były takie napisy, czy to jest do zrobienia?
Jasne, że tak. Ja się staram też Nawet trochę klientowi tak, no bo klient by chciał duże sakwy z dużym napisem. Nie do końca to ładnie wygląda. <laughs> Więc ja się staram na przykład jakimś tylko akcentem, żeby to miało spójność z motocyklem robić. Jak najbardziej.
To jest jeszcze fajna historia dotycząca mojego Harley'a i napisów Harley Davidson. Gdybyś miał sztancę i wyciskał te napisy, to ktoś się mógłby przyczepić. Ale ty robiłeś to metodą młoteczka i wybijania.
Tak jest, jest to ręcznie robione. Tak samo czy napis Indian, czy napis Harley Davidson, są to całkowicie ręcznie robione. Czyli na skórze kładzie się kalkę, moczy się skóra, a potem się młoteczkiem, dłuteczkiem wykuwa. A potem artystycznie maluje, jak się chce.
Lucky, dżentelmeni o pieniądzach nie mówią, ale jak mówiłeś o tych sakwach fabrycznych, sklepowych, to i powiedziałeś, że są droższe od twoich, no to coś tutaj chyba nie gra, bo ta twoja ręczna robota, indywidualizacja powinna kosztować więcej, a ty skromnie powiedziałeś, że no tamte są być może droższe. Ja tego nie rozumiem.
Tak, na przykład, bo sakwy do Indiana to potrafią kosztować no, tam od 5 do 12 tysięcy. Co tak naprawdę jakby miał sprzedawać swoje sakwy w takich pieniądzach, no nie jestem taką marką rozpoznawalną jeszcze tam za granicą, czy tam dalej, żeby wpisując na przykład sobie sakwę do Indian, żebym tylko i wyłącznie ja ten, no to więc trzeba tą cenę zrobić trochę promocyjną.
Panowie z klubu First Indian, <clears throat> wy sobie oglądajcie ten materiał i pomyślcie o tym, jak może wyglądać wasz motocykl, kiedy Lucky się nim zajmie. Dobrze, wspomnieliśmy o siedzeniu, o sakwach. Jest sissy bar, o którym wspomniałeś. Czy to wszystko można jakby powiązać, przerobić tak, żeby to było spójne?
Tak, bo nie dość, że jest przednie siedzenie, tylnie siedzenie, które tak naprawdę jeżeli ma jeździć solo, czyli ten, no to jeżeli ktoś się uprze, to można zrobić to tylnie siedzenie, takie jakieś malutkie i bardzo małe ten poduszkę na sissy bar. Żeby to też była taka spójność. Bo jeżeli ktoś chce jeździć we dwóch, to już ta cała bryła może być trochę tak za dużo tego, za dużo. No.
Bagażniczek, tu będzie bagażnik, bo tak sobie Magda zażyczyła. To też jest fajny pomysł, dlatego że jeżeli jedziemy gdzieś dalej w drogę, mamy dwie sakwy, to możemy jeszcze położyć poprzecznie wałek, który jest przypięty i ten wałek nie będzie szorował po błotniku, dzięki temu nie uszkodzi motocykla. To jest jakieś rozwiązanie, które ma sens. Akurat ten bagażnik nie jest twojej produkcji, mam nadzieję, że on będzie pasował, bo co do sakwy nie mam żadnych wątpliwości.
No tak.
No i to właśnie bardzo skromny człowiek, czyli Lucky. Ja wiem, że on zrobi potężną karierę na świecie, jestem o tym święcie przekonany, chociaż już w customowym światku jest bardzo dobrze znany, jak się powie Lucky, to mówią, a wiemy, wiemy, to jest jakość, to jest wygląd. Lucky, życzę ci, żeby w niedalekim czasie twoje sakwy były droższe od motocykla, na którym się montuje.
<laughs> Dziękuję.
Suzuki GSX S1000 w programie Motoślad. To S może mówić nam prosto z mostu, że street, czyli miejski wojownik i tak pewnie Igor go oceniasz.
Zdecydowanie tak, a nawet taki miejski zawadiaka.
No tak, bandziorowato wygląda. Co do wyglądu nie będziemy dyskutowali, bo jak sam wiesz, każda potwora znajdzie swego amatora, ale nie nazwę go potworem. Natomiast te światła z przodu wyglądają delikatnie mówiąc dość dyskusyjnie.
Powiedziałeś kiedyś wyindywidualizowany z rozentuzjazmowanego tłumu, tak? No i ten motocykl jest motocyklem dla prawdziwego indywidualisty. Popatrz, wszyscy producenci idą w jakieś trójkąty z przodu, w jakieś kółka. Tu masz dwa romby. To jest super. Druga rzecz, on naprawdę bardzo fajnie sobie w tym mieście radzi. Masz litr, z tego litra wykrzesa 152 konie. I to są takie konie, które na początku sobie spokojnie pomrukują na łące, na wolnych obrotach, natomiast jak odkręcisz, jak odwiniesz, to te konie zaczynają rżeć na wszystkich wokół, wara mi, jadę.
<laughs> No właśnie, schodkowo ustawione światła, no powiem w ten sposób, mnie się to podoba, tylko dlatego, że coś takiego mógłbym powiesić na ścianie i udawać, że jestem człowiekiem związanym z jakimś kinem, nie wiem, science fiction i wyglądałoby to fajnie. Nie jest low costowy, nawet przednie zawieszenie jest regulowane. To jest miłe, bo oglądamy ostatnio motocykle z dość wysokiej półki, które mają po prostu zwykłe dwa amory bez żadnej możliwości ingerencji. Tutaj jest taka możliwość.
Tak, jest regulowane zawieszenie z tyłu, plus do tego jakbyś popatrzył, to jest pewien mariaż w stylu japońskim, mianowicie Nissin plus Brembo, jeżeli chodzi o hamulce. Na wydechu fabrycznym on brzmi rewelacyjnie, ale widać w niektórych elementach takie połączenie tradycji z nowoczesnością, bo dzisiaj jak siadamy na motocykl w 2022 roku, spodziewamy się 5, 7, 9-calowego wyświetlacza TFT. Tu mamy klasyczne LCD. LCD, które pokazuje najważniejsze informacje i nic ponadto. Nie mamy opcji, żeby połączyć ten motocykl z interkomem, nie mamy opcji, żeby połączyć go z telefonem, czyli potrzebujemy dodatkowego uchwytu na nawigację, ale też nie oszukujmy się, to nie jest turystyczny sprzęt. Można pojechać 100-200 km od miasta, bo wtedy jeszcze ta podróż się nie będzie niebywale dłużyła. Natomiast też zwróćmy uwagę na pewien ciekawy fakt. Mamy quick shifter i litrowy silnik. Jak ruszymy spod świateł, odwiniemy, w pewnym momencie zaczynamy czuć, że coś nas spycha z tego motocykla. Spojrzenie w dół, Okej, już przesadzam i trzeba odpuścić.
Tak, no zbiera się na pewno znakomicie. Litr w końcu robi swoje, ta moc też, moment obrotowy też przyzwoity. Wspomniałeś o wyświetlaczu, tam jest jedna funkcja, o której powiedziałeś w sumie to po co? Ładowanie akumulatora.
No właśnie, nowoczesny sprzęt, który powinien dawać nam tę pewność, że tutaj wszystko będzie działać. Do tego jeszcze sprzęt japoński, który raczej słynął z tego, że potocznych i prostych uszkodzeń i awarii raczej w nich nie ma. Plus jeszcze bym powiedział słówko na temat pozycji tego wyświetlacza. Jak siądziemy tutaj na GSX-sie, to jest motocykl, który nas bardzo mało absorbuje. Widzimy tylko to, co jest przed nami. Nawet za bardzo nie widać lusterek. Dopiero jak pochylimy głowę, widać wyświetlacz, widać lusterko lewe i prawe i koło.
No wiesz, w ruchu miejskim patrzenie przed siebie jest dosyć ważne, szczególnie jeżeli jedziemy delikatnie między samochodami, powiedzmy delikatnie. Spalanie to też bardzo ważna sprawa. Powiedziałeś, że przy rozsądnej prędkości w trasie to...
Tak, przy konstrukcyjnych prędkościach on trzyma troszkę poniżej 5 litrów na 100.
No wiesz, to jest bardzo przyzwoite osiągnięcie. Patrzyłem na oponę, tylne koło wygląda dość konkretnie, jest dość grube, no ale w końcu czymś ten moment trzeba przenieść.
Zdecydowanie, no do tego też popatrz na to, jaki on ma mięsisty łańcuch. Tutaj już widać, że Suzuki wie, co sprzedaje, no i wie, co użytkownicy mogą potencjalnie z tymi motocyklami robić. Natomiast no, muszę zgasić niektórym zapał, ponieważ on jakoś tak bardzo chętnie nie podrywa przedniej opony przy ruszaniu, nawet intensywnym.
No pewnie ma jakiś system, który zabezpiecza go przed tego typu bryknięciami. Ja kiedyś jeździłem motocyklem jeszcze innej firmy. Tam było napisane, że nie da się go na przednim kole postawić. Mnie się to niechcący udało, ale jak mówię, te systemy działają do pewnego stopnia. Potem granica wariactwa się kończy. To dobrze, wspomniałeś o hamulcach, ale teraz efektywność tych hamulców.
Jest naprawdę bardzo poprawnie, wiesz, jakby to porównać do wszystkich innych producentów, którzy teraz montują namiętnie Brembo Stylema, no to tutaj mamy pompki, klamki od Nissina i zaciski od Brembo. Ten zestaw nie zaskakuje. Przede wszystkim jest bardzo dozowalny, może nie tak aptekarsko, ale daje kontrolę.
Dobrze, przyglądam się osprzętowi na kierownicy i widzę, że sprzęgło nie ma żadnego wspomagania hydraulicznego. To jest jednak litr, to jednak duży silnik. Czy dźwignia, czy przełożenie jest na tyle przyzwoite, że łapy nie urywa?
Jest bardzo dobrze, zwłaszcza że tutaj producent zastosował quickshifter działający zarówno w górę, jak i w dół. On jest schowany wprawdzie przy samej skrzyni biegów, także na pierwszy rzut oka nie widać, żeby gdzieś jakaś beczułka z kabelkami wisiała czy coś takiego, ale działa naprawdę bardzo fajnie.
Dobrze, profesorze Igorze, czas na ocenę. Od 1 do 5.
5.
Proszę bardzo, nasi przyjaciele są ostatnio bardzo, bardzo hojni, jak chodzi o dodawanie punktów za motocykle. Widocznie motocykle robią się coraz bardziej przyjazne i dobre. Dzięki wielkie, Igor.
A ja polecam się.
Dzień dobry, witam serdecznie. Jak zapewne niektórzy z Was wiedzą, oprócz tego, że gdzieś tam zajmujemy się serwisowaniem motocykli, szkoleniami z serwisu motocyklowego, również bardzo mocno jesteśmy zaangażowani w sport motocyklowy i właśnie akurat pakujemy się na rundę, jedziemy na wyścigowe motocyklowe Mistrzostwa Polski. Przy okazji chcielibyśmy Wam przybliżyć kilka osób ścigających się w Polsce, pokazać, kim one są, pokazać Wam, że tak naprawdę są to całkiem normalni ludzie, których możecie spotkać wokół siebie, wielu takich jest. Natomiast oni postawili na pasję, postawili na to, żeby zaangażować się i ścigać się w sposób profesjonalny, chciałbym powiedzieć, nie zawodowy, a profesjonalny. Zobaczcie zresztą sami. Jest z nami osoba, która tak naprawdę można powiedzieć, że Tor Poznań jest jego drugim domem. Jacek, jesteś z torem związany od bardzo, bardzo wielu lat. Wróciłeś do ścigania, co jest ciekawe. Po ilu latach?
Ojejku, po bardzo długim czasie. To było no, prawie 20 lat.
Słuchajcie, 20 lat przerwy.
20 lat.
Jacek wrócił do ścigania. W jakiej klasie?
Dojedziemy w klasie Super Twin.
Klasa Super Twin są to motocykle dwucylindrowe o pojemności do 700 cm3, czyli łapią się tam teraz te wszystkie Yamahy MT-07, łapią się Suzuki SV 650.
Yamaha R7, Aprilia RS 660, RS 660 Tuono. Wiele motocykli, które są w tej właśnie klasie pojemnościowej. Najważniejsze dwa cylindry.
Co powiedziałbyś ludziom, którzy tak jak ty chcieliby wrócić do ścigania, albo na przykład rozpocząć swoje ściganie, czy też pójść krok do przodu, zejść z małych torów, przyjść na duże tory, tak? Co byś im doradził, żeby mogli spokojnie zacząć? Bo ludzie się trochę boją tego, nie? Boją się takiego przejścia z kartingów, zauważyłem, na duże tory. Wydaje się im, że po pierwsze to jest bardzo niebezpieczne. No ja zawsze mówię, że tam jest jednak bezpiecznie na dużym torze niż na kartingu.
Znaczy na torze dużym są wyższe prędkości.
Tak, ale więcej miejsca.
Bezsprzecznie. Ale jest dużo więcej miejsca, są specjalnie liczone strefy wybiegowe, są specjalnie liczone właśnie te strefy bezpieczeństwa. To wszystko nie jest przypadkowo zaprojektowane, to jest zbudowane w oparciu o najlepsze standardy. Tor Poznań jest homologowany według standardów FIM-owskich, także tej międzynarodowej naszej federacji motocyklowej. I tu jest po prostu bezpiecznie. Oczywiście zawsze wypadek może się zdarzyć, ale wypadek może zdarzyć się wszędzie. Zarówno równo dobrze na ulicy, równie dobrze na torze kartingowym, równie dobrze na placyku, na pitbike'ach i równie dobrze na torze wyścigowym dużym. To naprawdę nie ma znaczenia, to jest kwestia tylko i wyłącznie dobrze poukładania w głowie sobie i nie przeceniania swoich umiejętności. Jeżeli jedziesz zgodnie z umiejętnościami, które posiadasz, nie próbujesz za wszelką cenę zostać Markiem Marquezem, albo nie wpadasz na jakieś idiotyczne, przepraszam, pomysły, bo nas kieruje tylko ten czarny asfalt, który jest pod nami, no to w tym momencie nie ma problemu. Po prostu wszystko, co robimy z głową, jest bezpieczne. Ale jak wspomniałem po raz kolejny, wszystko musi być z głową.
Jacek, co jeszcze ciekawe, ty oprócz tego, że jesteś zawodnikiem, bo to jest tutaj dość istotna sprawa, zresztą z osiągnięciami, obecnym mistrzem Polski w tej klasie, Wprowadzasz ludzi w wyścigi. Twoja firma zajmuje się organizacją eventów, na których jest to chyba jedyny poza Pucharem Polski i Mistrzostwami Polski duży event, na którym można wziąć legalnie udział w legalnych wyścigach na dużych obiektach, tak? Speed Day Trophy. Czy to jest dobra droga?
Tak jest, Speed Day Trophy.
Bo mi zawsze ta droga wydawała się najlepsza, tak? Schodzimy z kartingów, wchodzimy w Speed Day Trophy, tam się ścigamy, jakby zarażamy się tą pasją, a potem dopiero Puchar Polski czy Mistrzostwa Polski to przyjdzie samo, z czasami, z prędkością, ze wszystkim. Czy dobrze kombinuję?
Dobrze kombinujesz. Dlaczego? To już od wielu, wielu lat był mój zamysł, żeby po prostu ludzi namawiać do tego sportu, żeby pokazać im, że jest to bezpieczna ścieżka, że można w dużym spokojem wykonać tą licencję. Ta licencja to nie jest jakiś kosmos. Po prostu trzeba znać przepisy, które obowiązują na torze. Co więcej, my tam naprawdę bardzo mocno pomagamy. Robimy szkolenia w okresie zimowym, uczymy, szkolimy, podpowiadamy, pokazujemy, co jest warto, w co warto zainwestować, w czego nie warto wydawać pieniędzy, ponieważ nie wszystkie rzeczy są ważne w wyścigach motocyklowych. Jest dużo rzeczy, które są bardzo istotne i są rzeczy, które są gadżetami. Po prostu trzeba to zrobić, mówię, po raz kolejny wracam, z głową. Jeżeli robimy, idziemy po kolei, wykonujemy licencję, startujemy w zawodach, które są licencjonowane, są homologowane, atestowane i aprobowane przez Polski Związek Motorowy. Czyli to nie jest przypadek, to nie jest przypadkowość, to nie jest jakieś szaleństwo na zasadzie hura, jedziemy!
Wszystko jest zgodne i bezpieczne przede wszystkim.
Nie, to nie tak.
Zróbmy sobie wyścig. No.
Tak jest, zróbmy sobie wyścig. To nie tak, to tak nie działa. Wszystko jest zgodnie ze standardami, które obowiązują i w wyścigach na randze mistrzostw okręgu, ale dokładnie te same standardy obowiązują w randze Pucharów Polski, Mistrzostw Polski, Mistrzostw Europy, Mistrzostw Świata praktycznie. Później różnimy się już naprawdę drobnymi niuansami, ale na tej samej licencji, którą zdobędziemy na Speed Day Trophy, bez której nie można w nim wystartować, bo takie standardy przyjęliśmy i takich standardów się trzymamy, tą samą licencję można później startować w Pucharach Polski i problemu nie ma żadnego, także bez żadnego problemu zapraszam, nie bać się przyjechać, jeśli będzie to za wysoki poziom, nie będziecie się czuć, nie ma czego się obawiać, zawsze można zrobić krok wstecz, zawsze można się dłużej poobserwować, popytać, zobaczyć, albo złapiecie bakcyla i wszystko pójdzie, bo to naprawdę nie jest trudne, trzeba czasami się troszeczkę odważyć.
Słuchajcie, jeśli nie wierzycie, że jest tak łatwo, pokażemy wam jeszcze opinię kilku zawodników, którzy właśnie zaczynali, którzy jadą bez wielkich, ogromnych budżetów, bo ludzie są tacy troszeczkę jakby przerażeni tym, że jak widzą te piękne tiry na tych zawodach, to każdemu się wydaje, że bez tira nie można się zacząć ścigać. Jest tu masa chłopaków, którzy potrafią przejechać samochodem kombi z małą przyczepką, motocyklem, małym namiocikiem, śpią w samochodzie, naprawdę dobrze się bawią i nie potrzeba do tego ogromnych budżetów, by zacząć. Wiadomo, apetyt rośnie w miarę jedzenia, Sky is the limit, wszyscy to znamy, natomiast słuchajcie, naprawdę da się zacząć bardzo fajnie.
To zawsze.
Ja polecam Speed Day Trophy, przyjedźcie do Jacka, Jacek was prowadzi w świat wyścigów motocyklowych, na pewno złapiecie bakcyla, ja jestem pewien. I potem krok po kroku Puchar Polski, Mistrzostwa Polski. Najważniejsze, żeby się dobrze bawić. Dziękuję bardzo, Jacku.
Dzięki, Pawle.
Partnerem medialnym programu jest Antyradio. Sponsorem programu jest Triumph Polska. Marka ADBL, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych. Sponsorem programu jest marka Indian Motorcycle. Sponsorem programu jest Mio. Sponsorem programu jest Yamaha.